Cześć, witajcie bardzo serdecznie. Mamy takie wejście na żywo, ponieważ wyszedłem nagrać dla Was kilka filmików, bo gdzieś ma być jakieś załamanie pogody. Czekajcie, wyłączę sobie tylko powiadomienia, bo już ktoś tam się przyłącza i mi dzwoni telefon. Teraz powinno być już ok. Jestem nad taką rzeczką. Kilka odcinków nagram, bo będzie zmiana pogody. Natomiast przy okazji takie krótkie wejście, chciałem Wam coś pokazać ciekawego. Mamy rzeczkę, fajnie, nie ma nikogo, troszkę się zerwał wiatr, bardzo ciepło. Na jednym z moich filmików, które kręciłem, szukałem takiego geofita, śledzienicy skrętolistnej. Napotkałem ją tu, co prawda nie jest jakoś rozwinięta, ale myślę, że warto Wam ją pokazać. Oznaczyłem sobie ją wcześniej tam z tyłu plecakiem, żeby jej nie zgubić, bo jest to wejście na żywo, żeby <laughs> nie było jakiejś większej wtopy. No czekajcie, podejdziemy sobie i zaraz sprawdzimy. O, jest mój plecak. Czekajcie, zaraz Wam ją tu pokażę. O, tutaj to jest ta roślina. Jest to oczywiście geofit wiosenny, mamy wiosnę, więc są to rośliny, które wychodzą na wiosnę. Roślina o tyle ciekawa, szczerze mówiąc, ja sobie już wyciągnę scyzorek, żeby Wam pokazywać, na które rzeczy będziemy patrzeć. Roślina, która bardzo często przypomina trochę żabie oczy, a przynajmniej tak ją opisuje literatura. Zobaczcie. Tutaj mamy tą roślinę. Łodyga jest praktycznie bezlistna, ten listek występuje. No czekajcie, poczekamy, aż się wyostrzy. Ok. Tutaj przy tej części zaraz, zaraz przy ziemi. No jest ta ostrość, czy nie? Jest chyba. Natomiast zobaczcie, łodyżka. Z tej łodyżki wyrasta kilka kwiatów, które mamy tutaj w tej części szczytowej. W zasadzie ta roślina jest bardzo przebiegła. Ona zwabia swoje zapylacze tym żółtym kolorem listków, bo tak naprawdę no tutaj tego pyłku jest bardzo marnie w środku, szczerze mówiąc, jeśli chodzi o śledzienicę. Ale co ciekawe, roślina ta jest zapylana nie tylko przez owady, które głównie nam zapylają te rośliny, między innymi motyle, pszczoły, trzmiele do takich roślin, do takich owadów należą. Natomiast śledzienica skrętolistna jest zapylana też przez ślimaki. To jest taka ciekawostka, bo nikt by naszych ślimaków polskich nie posądził o tak pracowitą pracę. A jednak, zobaczcie, tu mamy przy okazji kopiec kreta. Krety też się już obudziły. W zasadzie nie musiały się budzić, bo moi drodzy, krety są takimi ssakami, które nie śpią na zimę. Robią sobie zapasy, są bardzo sprytne. Jeszcze kilka ujęć tej śledzienicy. Śledzienica od śledziony i ktoś jak myśli, że od śledziony, to nie jest w błędzie.
Ponieważ dawniej stosowano ją na wszelkie schorzenia właśnie z żółcią, z śledzioną, leczono tą roślinę. Jest to zaliczana do roślin takich leczniczych. I chciałem bardzo ją Wam pokazać i strasznie się cieszę, że ją spotkałem, bo byłem kilka razy już, wychodziłem w teren, nigdzie ją nie spotkałem, a bardzo ją lubię. Dlatego ją lubię, bo ma ciężką nazwę łacińską. Ile ja się uczyłem tej nazwy, moi drodzy? Chrysoplenium alternifolium. Do dzisiaj pamiętam, że opisał ją Linneusz chyba w 1853 roku bodajże. Strasznie miałem dużo problemów z wymową tej nazwy, w zasadzie mam do dzisiaj. Natomiast skrętolistna, i jeszcze domówmy, powiedzmy sobie troszkę więcej o tej nazwie polskiej, bo ma skrętolegle skręcone takie liście na tej łodyżce. Jest mi, w zasadzie staram się nie zrywać tych kwiatów, ale zrobimy sobie wyjątek, bo troszkę ciężko mi pokazać, czy te kwiaty w ogóle są zrobione, no, rosną skrętolegle. Także wabikiem jest ten żółty kolor, bo tak naprawdę ten kwiat jest bardzo malutki. Nie, może na tle mojego t-shirtu mi się uda to pokazać. No, troszkę sprzęt nam odmawia posłuszeństwa. Natomiast czuję się już troszkę spełniony, że pokazałem Wam tą śledzienicę skrętolistna. Ja ruszam dalej. Udało mi się nagrać coś o wierzbowisku, o pszczołach, o pożytku. Ja ruszam dalej swoją wędrówkę, a bo jeszcze spotkałem drugą roślinę, którą bardzo lubię, ale o której chciałem nagrać coś więcej, więc nie będzie już wejścia na żywo, tylko będę mówił i nagrywał sobie troszkę więcej. No już mogę Wam zdradzić, niech będzie, bo troszkę pociągnąłem się za język sam w zasadzie. Będzie to kokorycz. No właśnie, kokorycze. Pusta czy pełna? Na to pytanie będziemy sobie chcieli odpowiedzieć w tym filmiku. Serdecznie zapraszam do śledzenia Facebooka Symbiozy, naszego Centrum Edukacji Ekologicznej. Wchodzimy w nowe formy nauczania zdalnego. Chcemy być dla Was, szerzyć tą dydaktykę, pokazywać Wam tą przyrodę wiosenną, żeby Wam to nie umkło, gdy jesteście w domach. Widzicie, że tutaj dookoła mnie jest pusto. My też nagrywamy w takich miejscach, gdzie tych ludzi... No cześć, witaj, bo mam powiadomienia. Widzę, że moja siostra nawet się przyłączyła. Bardzo fajnie. Widzę też kilka osób znajomych. Jak możecie, dajcie jeszcze znać, jak jest z jakością tego nagrania. To będę bardzo wdzięczny, czy mnie dobrze słychać i czy widać. Słuchajcie, to na tyle. Lecę do mojej kokoryczy. Nagramy coś więcej. Trzymajcie się ciepło i zdrowo.